Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać, jak zainstalować shadery do Blazing Packa w Minecraft. Także zapraszam do oglądania. Dobra, a więc przechodząc już tutaj do filmiku, chcemy sobie zainstalować shaderki. Co będziemy musieli zrobić? Na początku jesteśmy już w Minecrafcie i ogólnie to jestem na serwerze, więc nie zwracajcie na to uwagi. Wchodzimy w opcje, ustawienia graficzne, wydajność i tutaj fast render zaznaczamy na off. Teraz nam się rozjaśniło troszeczkę, jak widzicie, ale to nadal nie są shadery. Także teraz będziemy musieli przenieść się na chwilkę do... Teraz się przenosimy tutaj na stronę główną Blazing Packa. Wchodzimy w zakładkę shadery i tutaj na przykład możecie sobie pobrać o te Chocapic 13. Musicie pobierać shadery ze strony Blazing Packa, ponieważ obsługują oni tylko te shadery. No i tutaj pobieracie sobie jakieś shadery. Wchodzicie w procent appdata procent kropka Minecraft shader packs i tutaj wklejacie, ja tutaj mam Chocapic i zamykamy to. Wchodzimy do Blazing Packa. Tylko chwilka. To sobie zrobię o tak. Jesteśmy w Blazing Packu. I tutaj teraz w opcjach wchodzimy w ustawienia graficzne, shadery i tutaj wybieramy nasze shadery, jakie chcemy ustawić. Tylko muszą być pobrane z tej strony. Klikamy gotowe i jak widzicie, wszystko nam działa ładnie. Tutaj mamy ładną wodę tam widać i wszystko jest pięknie. No, także to już by było na tyle chyba. Dobijcie tutaj 10 łapek w górę, także trzymajcie się, no i siemka.